Zadanie 11. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dane są punkt A 8, 11 oraz okrąg o równaniu. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Odległość punktu A od środka tego okręgu jest równa. Dobra, czyli musimy mieć środek okręgu, od środka tego okręgu, czyli musimy znaleźć środek. Wkleiłam z karty wzorów równanie okręgu po to, żebyś mógł się tutaj przyjrzeć, że w zasadzie większość rzeczy mamy już podaną. No bo tutaj mamy współrzędną x-ową środka okręgu i to jest, uwaga, nie minus 3, tylko 3, trójka, tak, bo we wzorze jest minus, więc środek będzie miał współrzędną x-ową równą 3, a współrzędną y-ową równą, uwaga, tu jest plus 1, we wzorze był minus, czyli ktoś musiał dorzucić minusa, tak? Musiało to tak wyglądać, że y minus minus 1, żeby wyszło coś takiego, prawda? Czyli ta współrzędna y, ona jest równa minus 1. Ok, mamy środek okręgu, mamy punkt, który ma współrzędne 8, 11, no więc liczymy odległość. Odległość to jest najkrótsza droga, tak? Mogę Ci to jeszcze naszkicować, jakby to mniej więcej wyglądało. Oczywiście to nie będzie z dokładnością co do kratek, tylko mniej więcej. No załóżmy, że mamy tak 3 minus 1, no gdzieś tutaj, środek, no i 8, 11, no gdzieś punkt tutaj A. No jeżeli chcemy odległość, to znaczy, że chcemy mieć tę długość. O, tutaj. W takim razie my musimy przesunąć się na x-ach i przesunąć się na y-ach. Żeby znać tę długość, musimy znać t. Dlaczego? No bo po prostu wyliczymy tę niebieską długość później z Pitagorasa, ponieważ zawsze tutaj jest kąt prosty, no to z Pitagorasa będziemy mogli policzyć tę niebieską odległość punktu S od punktu A. Gdyby to było zadanie otwarte, no to trzeba by tutaj ładnie to wszystko rozpisywać, tak, wektory, przesunięcia. Jeżeli to nie jest zadanie otwarte, to możesz to sobie po prostu no tak z rysunku troszeczkę, może nie odczytać z rysunku, ale na logikę wziąć, tak? No bo zobacz, jeżeli punkt S ma współrzędną x-ową równą 3, Sx równe 3, a współrzędna x-owa punktu A, AX to jest 8. No to o ile my się przesunęliśmy? Od trójki do ósemki, czyli o 5, tak? Więc tutaj mamy 5. 8 minus 3, tak, łatwo to policzyć, mamy piątkę. Dobra, no a w górę jak się przesunęliśmy? No współrzędna y punktu S to jest minus 1, a współrzędna y punktu A to jest 11. No ale uwaga, bo przechodzimy przez oś x-ową, czyli jak do osi było 1 tutaj, no bo mamy minus 1, tak? Czyli do zera no to będzie 1, a potem jeszcze od zera do 11 11, no to łącznie mamy 12. Tak, żebyś się na to nie złapał, że tutaj jest jakoś 10 czy coś, nie. Tutaj 1 i jeszcze 11, czyli łącznie mamy tutaj 12. 5, 12, czyli możemy już policzyć Pitagorasa. Gdybyś chciał ładnie zapisać sobie te odległości, tak, na x-ach i na y-ach, tak ładnie matematycznie, no to musiałbyś zrobić tak. Sx odjąć AX, tak, to jest odległość na y-ach, no to wyszłoby Ci tak, 3 minus 8, to mamy minus 5, czyli odległość jest równa 5 na x-ach. Potem musiałbyś wziąć y, czyli sy minus ay. No to mamy co? Sy to jest minus 1, minus 11, to mamy minus 12 w wartości bezwzględnej, czyli 12. I już <laughs> napisane. Dobra, czyli robimy teraz Pitagorasa. Mamy tak, 5 do kwadratu plus 12 do kwadratu. To jest, no i co, nazwijmy to sobie jakieś na przykład <clears throat> d, niech będzie, to jest d kwadrat. Pamiętaj, że jak robisz Pitagorasa, to musisz przyprostokątne, tak, do siebie dodać, ich kwadraty do siebie dodać. I z drugiej strony ma być przeciw prostokątne, czyli to d do kwadratu. Dobra, no i liczymy. 25 plus 144 to jest d kwadrat. Jak dodamy, mamy 169, to jest d kwadrat. No i pierwiastkujemy. Normalnie byś tutaj napisał wartość bezwzględną, tak? I że to jest 13, ale przecież odległość musi być większa od zera, czyli d na pewno będzie większe od 0, większe równe 0. No większe, <laughs> bo to jest gdzie indziej. Dobra, więc już tej wartości względnej pisać już nie musisz i już wiesz, że po prostu d to będzie 13. Ta odległość to jest 13, więc mamy odpowiedź B.